Dzień dobry, Grzegorz Szarkowski, firma REM Elbląg. Witam serdecznie. Dzisiaj opowiem o próżni. Nasz klient, z którym współpracujemy już wiele lat, zwrócił się do mnie z prośbą o to, bym w odpowiedni sposób dobrał ssawki próżniowe do przenoszenia materiałów, dokładnie do przenoszenia płyt z tych, które obecnie używa, na te, do których mamy dostęp. Temat został zrealizowany bardzo szybko. Ssawki średnicy 150 mm zostały wrzucone mu na stan tak zwanego magazynu konsygnacyjnego, tańsze o 30%. Korzyść? Taki sam produkt, szybciej dostępny i tańszy o 30%. Magazyn konsygnacyjny to taki twór wewnątrz zakładu produkcyjnego, do którego dostęp mają pracownicy utrzymania ruchu i mechanicy, w którym znajdują się wszystkie materiały potrzebne do sprawnej produkcji całego zakładu.